W dzisiejszym wydaniu powiemy o spotkaniu, które miało na celu omówienie rozwiązań mogących ochronić Oświęcim od bulwersujących opinię publiczną zachowań środowisk ekstremalnych. Zobaczymy naszych hokeistów, którzy sensacyjnie trzykrotnie pokonali Tauron K H G K S Katowice i są o krok od półfinału. Poinformujemy o naborze do oświęcimskich przedszkoli, zaprosimy do biblioteki, a także na wystawę do Muzeum Zamek. W Oświęcimskiej Galerii Książki dyskutowano o rozwiązaniach, które pozwolą uchronić Oświęcim od bulwersujących opinię publiczną zachowań środowisk ekstremalnych, które miały miejsce dwudziestego siódmego stycznia. Inicjatorem spotkania był prezydent Janusz Chwierut.
Państwowe Muzeum Auschwitz-Birkenau, a tym samym także miasto Oświęcim, mają znaczenie globalne. Wydarzenia, które dzieją się w tym miejscu, mają swój wydźwięk międzynarodowy. Przez wiele lat udało nam się tutaj wspólnie z muzeum wypracować dialog i, i współpracę. Myślę, myślę, że ona była zarówno korzystna dla e, Oświęcimia, jak i też miejsca pamięci. E, przez takie wydarzenia, które miały miejsce dwudziestego siódmego stycznia, jednak ta równowaga zostaje zaburzona i bardzo niebezpieczne stają się właśnie te zjawiska, które e, ekstremalne, które budują właśnie taką wrogość, nienawiść do drugiego człowieka. I szczególnie w takim miejscu jak Oświęcim, to jest niedopuszczalne.
Prezydent zaproponował cztery rozwiązania, które pozwolą uniknąć podobnych zdarzeń w przyszłości. Jednym z nich jest wprowadzenie zakazu organizacji zgromadzeń na terenach pomników zagłady i w ich strefach ochronnych. Kolejne dotyczące współdziałania służb w zakresie monitorowania przebiegu zgromadzeń oraz dopuszczenia możliwości rozwiązania zgromadzenia przez inne podmioty niż przedstawiciela organu gminy. Apeluje też o podjęcie skutecznych działań wobec osób i organizacji szerzących mowę nienawiści.
Zgodnie z rekomendacjami Rzecznika Praw Obywatelskich, które zostały przekazane właśnie dla premiera, tak naprawdę jednym z punktów tych rekomendacji są właśnie spotkania, jest właśnie angażowanie władz samorządowych we wszystkie działania związane z mową nienawiści, więc ta inicjatywa pana prezydenta jest dla nas szczególnie cenna.
Na pewno musimy postawić tamę dla wszelkich przejawów agresji i mowy nienawiści, które, dla której jest ogromne przyzwolenie na przestrzeni ostatnich trzech lat. Jeśli patrzymy na to, co się wydarzyło choćby miesiąc temu w Oświęcimiu czy w dniu wczorajszym w Hajnówce, to bez wątpienia jest to wynikiem klimatu politycznego dla tego typu przedsięwzięć. Trzeba walczyć z mową nienawiści, trzeba walczyć z postawami ksenofobicznymi, nacjonalistycznymi. Nie może być przyzwolenia na tego typu wydarzenia.
Myślę, że powinniśmy takich spotkań robić coraz więcej. Mogą nam dać przede wszystkim Stworzenie takiego dobrego stanowiska w walce z mową nienawiści i z tym, co się wydarza w tej chwili w Polsce coraz częściej, czyli z takimi coraz mocniejszymi przekazami ksenofobii, rasistowskich jakichś zachowań nacjonalistycznych, to nie jest dobre i takie spotkania, szczególnie w tym miejscu, Oświęcim i obóz Auschwitz jest wyjątkowym miejscem, miejscem, które pokazuje nam, do czego może doprowadzić mowa nienawiści.
Za pośrednictwem parlamentarzystów dopracowane propozycje mają trafić do Biura Analiz Sejmowych, które może zaopiniować je pod względem prawnym.
To działanie wymaga zaangażowania strony rządowej i z przykrością muszę stwierdzić, że dzisiejsza nieobecność przedstawicieli rządu, w tym szczególnie pani Beaty Szydło, która przecież ja oprócz tego, że jest wicepremierem rządu, jest posłem ziemi oświęcimskiej, czy nieobecność tutaj wicewojewody małopolskiego, pana Zbigniewa Starca, no jest po prostu dla mnie bardzo przykra i myślę, że to nie tylko chodzi o kontekst miasta Oświęcim, ale tak naprawdę chodzi o mieszkańców Oświęcimia. Gdyż naszym celem wszystkich powinna być właśnie współpraca i współdziałanie i poszukiwanie rozwiązań, które pozwolą uchronić nam się przed takimi wydarzeniami. Oczywiście to jest kwestia z punktu widzenia pewno legislacji bardzo trudna, ale szukajmy wspólnie porozumień. Dzisiaj brak, nieobecność tych osób, także przecież i ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, czy ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji, nie jest załatwieniem tematu, to jest tylko po prostu odkładanie i zrzucenie problemu na barki samorządu. I dzisiaj myślę, że był właśnie takie słowo sprawdzam. Dzisiejsza nieobecność jest dowodem tego, że jedne, z jednej strony osoby negują to, ale z drugiej strony jak przyjdzie znaleźć jakieś rozwiązania, to tych osób nie ma. Do dzisiaj nie mamy odpowiedzi na apel skierowany właśnie do władz państwowych, jak rozwiązać te problemy, jak te, jakie oni mają propozycje. To spotkanie miało być taką formułą wymiany poglądów, szukania takich porozumień i, i myślę, że te osoby, które dzisiaj uczestniczyły w tym spotkaniu, zdeklarowały taką współpracę i wypracowały pewien, pewne propozycje.
Niespodziewany i radosny przebieg mają ćwierćfinały play-off Polskiej Ligi Hokeja dla kibiców z Oświęcimia. Unia nie była faworytem, tymczasem niespodziewanie trzykrotnie pokonała lidera po zasadniczej części rozgrywek Tauron K H G K S Katowice. Po sensacyjnej wygranej w środę trzy do zera w Katowicach Unia prowadzi w play-off trzy do dwóch. Do pełni szczęścia brakuje jednej wygranej. W sobotę na własnym lodowisku Unia może przypieczętować awans do półfinału. Trzymamy kciuki za naszych chłopaków. Mecz z Tauron K H G K S Katowice w Oświęcimiu drugiego marca o godzinie osiemnastej.
Rusza rekrutacja do oświęcimskich przedszkoli. W tym roku po raz pierwszy odbędzie się drogą elektroniczną. Wnioski o przyjęcie dzieci do przedszkoli będą przyjmowane od jedenastego do dwudziestego dziewiątego marca.
Już jedenastego marca uruchamiamy elektroniczny nabór do miejskich przedszkoli na nowy rok szkolny. I tutaj bardzo prosimy rodziców, ponieważ jest to nowy sposób składania wniosków, aby zapoznali się z ofertami przedszkoli, po czym wypełnili wnioski elektronicznie, wysłali je do przedszkoli czy do przedszkola pierwszego kontaktu, a następnie je wydrukowali i z potrzebnymi dokumentami również do tych przedszkoli zanieśli. Jeżeli rodzic nie będzie miał możliwości elektronicznego wypełnienia wniosku, tak jak w poprzednich latach, zgłasza się do przedszkola, bierze papierową formę do wypełnienia, przy czym po wypełnieniu odnosi do przedszkola z potrzebnymi dokumentami, a już wprowadzeniem do systemu tego wniosku zajmie się pracownik przedszkola.
Rodzice, którzy mają już dzieci w przedszkolu i będą dalej w kolejnych grupach przedszkolnych, nie rejestrują się w systemie elektronicznym. Powinni jednak złożyć deklarację o kontynuacji wychowania przedszkolnego. Miejska Biblioteka Publiczna zaprasza do skorzystania z interesującej oferty przygotowanej zarówno dla starszych, jak i dla młodszych odbiorców.
W zupełnie starym stylu zapowiada się piątkowy wieczór piętnastego marca w Bibliotece Galeria Książki. Oto przed nami pierwszy turniej stolikowy z wiedzy o P R L u. Kobiety na traktory, czyli co wiesz o P R L u. Kto się może zapisać? Każdy. Weź męża, żonę, koleżankę, kolegę. Stwórzcie drużynę od dwóch do czterech osób. Przypomnijcie sobie i poczytajcie o czasach P R L u. Organizatorzy zadbają o super zabawę. Mnóstwo konkurencji, między innymi odwirowywanie prania w trybie manualnym bądź rozwiązywanie telefonicznego kabla. Nagrody czekają, niech wygra najlepsza drużyna. Zapisy osobiście, telefonicznie lub drogą mailową w dziale promocji codziennie do godziny piętnastej trzydzieści. Pamiętaj, piętnastego marca, musisz tam być, będzie fajnie. A już w kwietniu niespodzianka, miłośnicy Gwiezdnych Wojen, przybywajcie!
Jak ubierali się mieszkańcy Oświęcimia przed laty? Jakie kreacje nosiła księżna Eufrozyna, a jakie gospodynie czy służące? Jak wyglądały stroje mieszczan, drobnych kupców i przedsiębiorców od czternastego do osiemnastego wieku i jakie trendy obowiązywały wtedy w modzie? O tych i innych rzeczach będzie można dowiedzieć się, odwiedzając siódmego marca Muzeum Zamek w Oświęcimiu. O godzinie siedemnastej odbędzie się otwarcie wystawy rekonstrukcji strojów pod tytułem W zamku i na rynku – dawne ubiory mieszkańców Oświęcimia. Kolekcję zaprezentuje pracownia Madame Chambéry, kostiumologia i krawiectwo artystyczne. Ekspozycja jest pierwszą odsłoną tegorocznego dziesiątego Jarmarku Kasztelańskiego. Wpisuje się bowiem w jego tematykę, czyli podróż przez wieki. Dzięki tej wystawie będziemy mogli podziwiać piękno i różnorodność materiałów, ozdób, dodatków oraz kunszt wykonania strojów na przestrzeni wieków. Zapraszamy!